Larwy chrząszcza na polskich stołach. Decyzja Rady Unia Europejska. Larwy chrząszcza dodane do katalogu nowej żywności. Rada Unia Europejska podjęła we wtorek decyzję o wpisaniu larwy chrząszcza mącznika młynarka Tenebrio molitor do katalogu produktów nowej żywności. Suszone żółte robaki mogą być wkrótce dostępne w sklepach w całości, bądź w postaci sproszkowanej, jako składnik makaronu, ciastek czy ekologicznych kotletów. Wtorkowa decyzja Rady to konsekwencja oceny przeprowadzonej przez Europejski Urząd do Spraw Bezpieczeństwa Żywności EFSA. Uznał on w styczniu bieżący rok, że larwy są bogatym źródłem białka, tłuszczu i błonnika, czyli mogą służyć za zrównoważone źródło pożywienia o niskiej emisji dwutlenku węgla. Ekologiczny delikates nie jest jednak wskazany dla wszystkich. U osób uczulonych na krewetki i roztocza może on wywołać reakcję alergiczną. Mącznik młynarek to chrząszcz z rodziny czarnuchowatych. Jego larwy osiągają rozmiar do 30 mm. Specjał z jadłospisu w przyszłości sam występuje zazwyczaj w produktach żywnościowych, np. w niehigienicznie utrzymywanych magazynach zboża i mąki. Termin nowa żywność, novel food, w unijnym żargonie oznacza produkty, które nie były stosowane na szeroką skalę w Unia Europejska w celach konsumpcyjnych przez ludzi przed dniem 15 maja 1997 rok. Może to być na przykład żywność nowo opracowana lub innowacyjna, bądź też wyprodukowana z zastosowaniem nowych technologii i procesów produkcji. Do nowej żywności zalicza się również tradycyjną żywność pochodzącą z państw trzecich, to jest spożywaną poza obszarem Unii Europejskiej, która nie została wprowadzona do obrotu na rynek unijny na masową skalę. Katalog nowej żywności prowadzi Komisja Europejska. Larwa mącznika młynarka jest pierwszym owadem w tym zestawieniu.